Jeżeli poczekasz do końca, to dowiesz się, czy pokażę zarobki swoje, czy swoich zarobków nie pokażę. Zdecydowałem, że przeklinanie mnie bardzo denerwuje. Nie wiem, czy ja chcę się nią dzielić i nie wiem, czy jestem w stanie nawet przewidzieć, jakie konsekwencje w przyszłości to może dla mnie mieć. To, co widziałeś wcześniej, działo się rano. Teraz mamy godzinę za 10 szósta. I dzisiaj jest ostatni dzień sprzedaży kursów tabel przestawnych, więc ja mam ogień z robotą, dlatego nagrywam dzisiaj dla Ciebie vloga z kuchni. A jaki temat vloga? Czego na vlogu nie pokażę? Czyli jedziemy dalej z tematami, o które pytaliście mnie, które zadaliście na Instagramie. I to był kolejny temat. Czego nie pokażę we vlogu? Czego? Burgerki już mi się robią. Jeżeli poczekasz do końca, to dowiesz się, czy pokażę zarobki swoje, czy swoich zarobków nie pokażę. To taka zachęta, żeby obejrzeć do końca vloga. Na pewno nie pokażę twarzy mojego syna. Przynajmniej taki jest układ z moją żoną i z nim. On ma 16 miesięcy teraz. I co? I nie pokażę go. Dlaczego go nie pokażę? No bo staramy się z żoną w ogóle nie wrzucać twarzy syna do social media. Chcemy, aby to on sam zdecydował, czy chce w tych social mediach być widoczny, jak już będzie na tyle świadom, aby to pokazać. Ja jestem... Nie wiem, czy można powiedzieć, że jestem osobą publiczną, natomiast na Facebooku podąża za mną już ponad 25 tysięcy osób. I gdybym tak mocno dzielił się tą, powiedzmy, częścią prywatną mojego życia, nie wiem, czy ja chcę się nią dzielić i nie wiem, czy jestem w stanie nawet przewidzieć, jakie konsekwencje w przyszłości to może dla mnie mieć. Więc ja twarz syna zostawiam jemu, bo to jest jego twarz. Nie chcę decydować o tym, czy już teraz, czy on chce być gdzieś tam w świecie widziany, dlatego twarzy mojego syna nie zobaczysz. Może gdzieś tam z profilu jakiś ułamek się gdzieś wkradnie, ale takiego widoku, jak ja teraz na ciebie patrzę, nie. Chyba żeby się coś zmieniło za kilka lat. Natomiast na ten moment nie ma szans. Nie wiem, czy coś będzie słychać przez tego burgerka tam w tle. Mam nadzieję, że tak. Natomiast z racji tego, że ja jestem osobą nieco publiczną, unikam też pokazywania alkoholu. A w zasadzie czy go spożywam, czy go nie spożywam, budowania gdzieś tam takiego przekazu, że ja piję albo nie piję. Nie chcę o tym mówić, nie chcę tego pokazywać, nawet gdybym to robił. Dlaczego? Bo uważam, że to jest istotne, aby nie szerzyć alkoholizmu w społeczności i ja uważam się, no tak jak mówię, z racji tego, że jestem gdzieś tam widoczny i ogląda mnie jakaś tam liczba osób większa niż dwie, nie chcę jakoś, nie wiem, propagować takiego spożywania alkoholu, nawet jak czasem coś sobie wypiję, jakieś nawet piwo. Nie pokazuję tego, więc tego u mnie nie zobaczysz. Chyba że znowu gdzieś jakimś kątem oka się urwie jakiś browar, który stoi gdzieś na stole i w domyśle jest otwarty, więc prawdopodobnie tylko ja jestem w pokoju, więc możliwe, że ja go piję. Natomiast z butelką w ręce popijającego jakikolwiek alkohol albo w jakimś stanie, który by wskazywał na to, że wypiłem więcej niż jedno piwo, również mnie nie zastaniesz. Bo uważam, że to jest nieodpowiedzialne. No. Nie zobaczysz też niezdrowego jedzenia. <laughs> Poza tym wyłączyłem właśnie te burgery, które się smażyły, ale to porządne burgery z Biedronki, sama wołowinka. Nie no, z tym jedzeniem oczywiście trochę żartuję. Nie zobaczysz polityki, bo ja staram się od tego stronić, przynajmniej znowu, jak wyżej. Uważam, że to nie jest charakter mojej działalności, żebym ja tutaj o polityce rozmawiał i otwarcie ją publicznie krytykował. Takie poglądy zostawiam, no można powiedzieć, że dla siebie albo w gronie najbliższych znajomych o tym rozmawiamy. Co jeszcze takiego tajnego? Co jeszcze takiego tajnego? Finanse? Jeszcze nie, jeszcze chwila. Przekleństwa. Czy ja przeklinam? Jak myślisz? Zaskoczę cię. Nie. Prawie. O co chodzi? Już ci tłumaczę. Jakieś 2, może 3 miesiące temu zdecydowałem, że przeklinanie mnie bardzo denerwuje. Nie przeklinałem oczywiście w miejscach publicznych, takich publicznych na przykład na wystąpieniach, czy no po prostu tam, gdzie trzeba, nie przeklinałem, ale w domu to sobie czasem popuściłem, czy wśród znajomych, kolegów, czy na boisku. No i co? No i przeklinałem, no przeklinałem. Nie mówię, że nie. I to tak nawet bym powiedział siarczyście. Dlatego otwieram się teraz przed tobą, nie? Ale od 3 miesięcy krucjata, jak tylko w jakimś zdaniu pojawiło się przekleństwo, to je wymazywałem zdaniem takim bez przekleństwa. I powiem Ci szczerze, że teraz nie powiem, że nie pamiętam, kiedy przeklnąłem, bo pamiętam, <laughs> ale raczej dzieje się to bardzo rzadko. Ograniczyłbym to może do poniżej 3 razy na tydzień. Ale to w takich sytuacjach bardzo stresujących, jak na przykład uderzenie się małym palcem u nogi o kant szafy. No, to jest dopiero próba, żeby w ogóle w takim momencie powiedzieć na przykład kurde. Ale pracuję nad tym cały czas, więc przekleństw tutaj u mnie nie zobaczysz. W zasadzie przekleństw i tak byś nie zobaczył. Nie usłyszysz. Może tak. To zmywarka. Nie zobaczysz też, ile pracy kosztuje prowadzenie firmy. Widzisz jakiś fragment mojego życia. 8, 10, 12, 15 minut na Instagramie, kolejne sekundy. I nie jestem Ci w stanie przez ekran oddać to, ile wysiłku kosztuje prowadzenie firmy. I to nie jest tak, że ja mówię, o jaki jestem fajny, bo ja tak pracuję. No nie, są dni luźniejsze, są dni, które wymagają ode mnie więcej wkładu, jak na przykład ten, który właśnie radośnie sobie trwa. Natomiast nie jestem Ci w stanie pokazać tego wszystkiego przez ekran, więc tego nie zobaczysz. Zobaczysz jakiś ułamek. Można by było to zakwalifikować, nie?
I jeszcze jedna sprawa, emocje. To, że jestem smutny, albo przygnębiony, albo sfrustrowany, rzadko mi się to zdarza. Po prostu ja tak mam fabrycznie, że rzadko kiedy się bardzo frustruję, jakoś tam jestem smutny. Czasem pokazuję takie stany emocjonalne na Instagramie, ale z racji tego, że to się rzadko dzieje, to też rzadko jest okazja zobaczyć to na Instagramie. Natomiast na vlogu raczej tego nie pokażę, no bo vlog wymaga ode mnie większego nakładu pracy, więc jestem w stanie przefiltrować część tych emocji, więc tego na vlogu nie ma. Na Instagramie częściej, no nadal rzadko, pewnie na przestrzeni, nie wiem, roku z dwa razy się zdarzyło, że byłem jakiś taki przygnębiony i mówiłem o tym na Instagramie. Także tych negatywnych emocji też u mnie nie zobaczysz, no bo ich po prostu najzwyczajniej w świecie w moim życiu jest mało. Nie wiem, jakoś tak jestem skonstruowany, albo może to sobie przepracowałem. Nie znam odpowiedzi na to pytanie, tak to wygląda. No i na sam koniec finanse. Nie mogę Ci powiedzieć, ile zarabiałem w ostatniej pracy, nie mogę Ci w ogóle powiedzieć, ile zarabiałem. <laughs> Żona wróciła z misiem. Nie mogę również pokazać Ci moich wyników finansowych firmy. To znaczy mogę. Mogę, ale moja społeczność na Excellencie, na Instagramie powiedziała, że nie chce znać tych cyfr, bo się boją, że ludzie będą mi zazdrościli, że nie wiem, dobrze mi idzie i mi biznes upadnie. A ja bardzo słucham się swojej społeczności, jeżeli oni tego nie chcą, to ja na razie takich wyników nie publikuję. Może w przyszłości mi się odmieni, natomiast na ten moment moich finansów nie poznasz ich skali. Tyle ode mnie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.